Witam Państwa serdecznie na kanale Lean Six Sigma w obszarze Problem Solving. Omówimy sobie tutaj metodykę Work Out, metodykę inżynierskiego rozwiązywania problemów. Będziemy się uczyli o pewnym bardzo inżynierskim sposobie rozwiązywania problemów, przejścia przez każdy problem. Od dobrego zaplanowania, pracy z danymi, przejścia przez sam proces organizacji takiej pracy, organizacji danych, poprzez identyfikację przyczyn, priorytetyzację tych przyczyn, dojście do rozwiązań, rekomendacji, zamiany tej rekomendacji na action plan, pracy z zespołem w zakresie planu wdrożenia, samego wdrożenia, aż do zamknięcia warsztatu z sukcesem określonym wcześniej w planie warsztatu. Będziemy mówili o metodologii Work Out, bardzo konkretnej metodyce, która pozwala nam bardzo prowadzić kaloryczne spotkania, bardzo efektywne, efektywnie pracować z ludźmi. Dlatego będziemy mówili o kilkunastu punktach ubranych w trzy etapy, w trzy obszary. To jest planowanie, warsztat i follow-up. W planowaniu będziemy dużo mówili o tym, w jaki sposób taki warsztat zaplanować, w jaki sposób pracować z problemem i z danymi do tego problemu, w jaki sposób organizować zespół, zaplanować zespół i potem z nim w trakcie warsztatu pracować, również ze sponsorem, który czasami wymaga trochę większej, trochę innej pracy. Będziemy mówili o warsztacie. Tutaj duża piguła wiedzy związana z narzędziami, od identyfikacji, Work Out, brainstorming, storyboarding, poprzez identyfikację, wizualizację, aż do samego monitoringu. TRIZ, Scamper, Seven Way, Fishbone, Five Whys, aż po matryce wdrożeniowe. To są narzędzia używane na warsztacie. Na warsztacie też będziemy mówili o tym, w jaki sposób zarządzać grupą. I tu jest duża paczka umiejętności miękkich związanych z pracą właśnie zespołu, z bycia facylitatorem. A to jest tak naprawdę piguła project managerów, bardzo kaloryczna piguła, dlatego że w projekcie mamy kilka tygodni, miesięcy, tu mamy 2-3 godziny na to, żeby w bardzo szybki i sprawny sposób zawiązać zespół, zbudować zaufanie, zbudować środowisko pracy i dojść od problemu, rozebrać go na czynniki pierwsze, do rozwiązania, do planu wdrożenia konkretnych rekomendacji, konkretnych działań. Dlatego facylitator workoutu musi być naprawdę perfekcyjny, naprawdę dobrze przygotowany. Będziemy o tych wszystkich rzeczach, w jaki sposób taki krótki, bardzo kaloryczny projekt z zespołem poprowadzić. Będzie dużo umiejętności miękkich związanych też z samą pracą zespołem, w jaki sposób sobie radzić z trudnymi przypadkami, jak trzymać kontakt wzrokowy z zespołem, w jaki sposób zarządzać komunikacją, Sygnały podprogowe, praca z flipchartem, praca ze sprzętem, z rzutnikiem, praca z danymi, praca z trudnymi pytaniami. To wszystko będziemy omawiali w trakcie właśnie pracy warsztatowej. I na sam koniec trzecia część, czyli follow-up, w jaki sposób z tymi wypracowanymi rekomendacjami później pracować, w jaki sposób angażować, motywować zespół aż do pozytywnego wdrożenia rekomendacji, które pozwolą osiągnąć cel, który sobie założyliśmy w fazie planowania. Na sam koniec chciałbym bardzo podkreślić rolę facylitatora, którą będziemy tutaj mocno rozwijali. To jest naprawdę project manager najwyższej klasy, bo w ciągu 2-3 godzin musi zrobić to, na co project manager ma czasami tygodnie i miesiące. To musi być naprawdę sprawne spotkanie, przeciwieństwo narady, nasiadówy, przesypiania się z problemem, przegadywania, omawiania. W ciągu 2-3 godzin mamy przejść całą strukturę workoutu, mamy dobrze pracować z ludźmi, wyciągnąć ich z ich głów przyczyny problemów, fajne pomysły i jeszcze na sam koniec zaangażować ich, wyznaczyć, zidentyfikować, zaangażować i zmotywować do dalszej pracy aż do końca wdrożenia. Naprawdę silny warsztat, obok umiejętności technicznych narzędzi naprawdę duża warstwa umiejętności miękkich. Cały materiał, cała wiedza zbudowana jest w cykl 10 wykładów, które pozwolą również podjąć sam proces certyfikacji, do czego serdecznie zachęcam. Dlatego zapraszam serdecznie do nauki, zapraszam do cyklicznego śledzenia kanału, na którym będą systematycznie publikowane materiały. Zapraszam do oglądania.